Zdemontujemy te stare urządzenia. One są już trochę wysłużone. Były robione z elementów prefabrykowanych. Dzisiaj są trochę lepsze tego typu urządzenia, więc demontujemy przeszkody prefabrykowane, betonowe, które były mocowane do istniejącej asfaltowej nawierzchni. Przebudowujemy schody żelbetonowe pomiędzy górnym a dolnym poziomem istniejącego skateparku. Naprawiamy i wyrównujemy nawierzchnię, rozbieramy istniejący krawężnik betonowy, wykonujemy w to miejsce nowy krawężnik na ławie betonowej z oporem, to bardzo ważne dla e, korzystających, a wysokość będzie dostosowana do nowej nawierzchni, ma być jeden poziom. Nowa nawierzchnia betonowa będzie zrobiona, monolityczne urządzenia, to znaczy mały bank o podstawie cztery i pół na cztery i pół metra, poręcz prosta średnicy, kwater z zawrotką na połączeniu em, górnego poziomu skateparku z poziomem dolnym i przebudowa schodów o jeden, w jeden równy zjazd, bo to, do, do tej pory nie wykorzystywaliśmy pełnej szerokości. To będzie jeden zjazd na pełnej szerokości.